Makabryczny dwór rodziny Orłowskich. To, co się tam wydarzyło, nigdy nie zostało zarejestrowane. W 1904 roku na jałowych ziemiach Lubelszczyzny zamożna rodzina zniknęła z powierzchni ziemi. Nie było gazet, które mówiłyby o sprawie, nie było oficjalnego śledztwa, nie było sprawiedliwości. Pozostał tylko pusty dwór, martwe zwierzęta i plama krwi, której deszcz nigdy nie mógł zmyć. Dwór Orłowskich stał się legendą grozy, którą chłopi szeptali w karczmach. Co naprawdę wydarzyło się w ciągu tych 72 godzin lutego? Dlaczego władze carskie zapieczętowały wszystkie akta? Co znaleźli w studni, co sprawiło, że trzech śledczych zrezygnowało tego samego dnia? Rodzina Orłowskich kontrolowała ponad 15 tysięcy hektarów między powiatami Biała Podlaska i Włodawa. Pan Teodor Orłowski przybył z Warszawy w 1775 roku z fortuną zrobioną na handlu zbożem. Jego żona, pani Helena Nowicka, pochodziła ze starej szlacheckiej rodziny z Krakowa. Mieli pięcioro dzieci, najstarsze 23 lata, najmłodsze zaledwie 8. Dwór zatrudniał 120 chłopów, hodował bydło i eksportował suszony towar aż do Królewca. W księgach celnych w Warszawie pojawia się ich ostatnia przesyłka – 3 tony suszonego mięsa z datą 12 lutego 1904 roku. Jeśli cenisz udokumentowaną i faktograficzną historię taką jak ta, zostaw subskrypcję. To najlepszy sposób, aby wesprzeć naszą pracę. Napisz też w komentarzach, z jakiego miasta nas słuchasz. Ten scenariusz jest zbadany i oparty na faktach, używając źródeł z Archiwum Państwowego w Lublinie. Teraz wracamy do historii. 14 lutego, w dniu Świętego Walentego, trzej parobcy wracający z Lublina znaleźli bramy dworu otwarte na oścież. Konie wałęsały się luzem po głównym dziedzińcu. Kury były martwe, rozrzucone, jakby przeszedł przez nie huragan, ale tego ranka nie było wiatru. Studnia w centrum dziedzińca, która zawsze miała krystalicznie czystą wodę, była zabarwiona na ciemną czerwień. Parobcy krzyczeli, wołając. Odpowiedziało im tylko echo. Teodor Orłowski junior, najstarszy syn, miał poślubić córkę wójta z Białej Podlaskiej w ten weekend. Ślub był zaplanowany na sobotę 16 lutego. Suknia ślubna zamówiona z Warszawy przyjechała pociągiem w piątek 15 lutego. Nikt jej nie odebrał na stacji. Naczelnik stacji, Władysław Kowalski, zanotował to w swoim dzienniku. Suknia nieodebrana, odbiorca nieobecny. Ten dziennik znajduje się dziś w Archiwum Miejskim w Białej Podlaskiej. Trzej parobcy, którzy odkryli scenę, to Wawrzyniec Nowak, Kazimierz Kowalczyk i niejaki Wiśniewski, którego pełne imię się nie zachowało. Wawrzyniec był najbardziej doświadczonym parobkiem, 30 lat pracy dla Orłowskich. W swoim zeznaniu, które przetrwało w archiwach parafialnych Białej Podlaskiej, opisał to, co widział. Główny dom był otwarty, ale nikt nie odpowiadał. Łóżka były pomieszane, jakby była walka. W kuchni jedzenie było podane na stole, ale zimne jak kamień. 7 talerzy, spleśniały chleb, kawa z zestalonym mlekiem. Kazimierz Kowalczyk znalazł coś, czego inni nie widzieli. W stajni, zwisająca z belki, była nowa lina z pętlą zaciskającą, ale nie było ciała, tylko lina kołysząca się. Na podłodze ślad buta, który nie należał do żadnego z Orłowskich.
Był mniejszy, z niskim obcasem, jak te, które nosili rosyjscy żandarmi. Kowalczyk zmierzył go swoją chustą, 7 piędzi długości. Wójt Białej Podlaskiej, pan Bronisław Lewandowski, przyjechał na dwór w niedzielę 17 lutego z czterema kozackimi żandarmami. Jego oficjalny raport, zarchiwizowany w sądzie pierwszej instancji, jest lakoniczny. Zgłasza się zaginięcie całej rodziny, brak śladów pobytu. Przystępuje się do inwentaryzacji majątku. Ale istnieje inny dokument. Prywatny list, który Lewandowski napisał do swojego brata w Lublinie, znaleziony w 1978 roku wśród jego osobistych papierów. W nim mówi: bracie, widziałem rzeczy, których żaden chrześcijanin nie powinien widzieć. Jest zło w tym dworze, którego nie można nazwać. Oficjalny inwentarz. 500 sztuk bydła, 200 koni. Majątek szacowany na 50 tysięcy rubli z tamtej epoki. Ale brakowało rzeczy. Karabiny Mosin rodziny zniknęły. Żelazna skrzynia, gdzie pan Teodor trzymał srebrne ruble, była otwarta i pusta. Jeszcze dziwniejsze, brakowało wszystkich rodzinnych fotografii. Każdy dagerotyp, każdy portret, każdy obraz, który pokazywałby twarze Orłowskich, został wyrwany ze swoich ram. Studnia na dziedzińcu miała 8 metrów głębokości. Żandarmi zeszli z linami, aby zbadać. Kapral Mikołaj Iwanow, weteran kampanii przeciwko powstańcom, wszedł po 20 minutach wymiotując. Jego towarzysz, żandarm Siergiej Pawłow, odmówił zejścia po zobaczeniu twarzy Iwanowa. W oficjalnym raporcie napisali: studnia skażona, niezdatna do spożycia przez ludzi. Ale Iwanow lata później, w karczmie w Lublinie, powiedział dziennikarzowi: w tej studni były kości. Wiele kości, ale nie były zwierzęce. Proboszcz Białej Podlaskiej, ksiądz Józef Kowalski, poświęcił dwór w poniedziałek 18 lutego. W swoim osobistym dzienniku, który zachowuje się w archiwum diecezjalnym w Lublinie, napisał: poczułem w tym domu obecność, która mrozi krew. Ściany pocą się wilgocią, która nie jest z tego świata. Błagałem Boga, aby dał mi siłę, żeby ukończyć błogosławieństwo, ale moje ręce tak drżały, że rozlałem wodę święconą. Ksiądz Kowalski wyszedł z dworu i nigdy więcej nie wspomniał o nim publicznie. Chłopi dworu też zniknęli, ale nie wszyscy w tym samym czasie. Według zapisów komisarza Ignatego Sidorowa 10 rodzin opuściło swoje chaty nad ranem z 13 na 14 lutego, ale 20 rodzin więcej pracowało normalnie aż do piątku. Co wiedzieli ci, którzy uciekli? Dlaczego inni czekali? Komisarz Wasyl Pawłowski zanotował w swoim notatniku: ci, którzy odeszli, wzięli tylko to, co mieli na sobie. Ci, którzy zostali, już nie ma. Kluczowe zeznanie. Pani Zofia Nowak, kucharka Orłowskich przez 15 lat, wyjechała z dworu w czwartek 13 lutego, aby odwiedzić chorą matkę w Chełmie. Kiedy wróciła w poniedziałek, dwór był już otoczony kordonem. W swoim zeznaniu przed wójtem powiedziała: pan Teodor był bardzo zdenerwowany tego tygodnia. Nie spał dobrze. Mówił, że przyszli mężczyźni pytający o niego, ale nie chciał powiedzieć kto. Pani Helena płakała bez powodu.
Dzieci nie chciały wychodzić z domu. Zofia Nowak wspomniała coś jeszcze w swoim zeznaniu. W nocy środy 11 lutego przyjechał mężczyzna na koniu. Rozmawiał z panem Teodorem w jego gabinecie do bardzo późna. Zaniosłam kawę, ale kiedy wszedłam, mężczyzna miał twarz zakrytą chustą. Słyszałam, jak mówił do pana: termin mija w piątek. Pan Teodor odpowiedział: nie mam tej kwoty, potrzebuję więcej czasu. Mężczyzna się zaśmiał i powiedział: czas się skończył. Dowód fizyczny. W głównej sypialni znaleziono skórzaną walizkę niedokończoną pakowania. Ubrania damskie, trochę biżuterii, ważne papiery. Wśród tych papierów był list z banku w Królewcu, datowany na 8 lutego 1904 roku. List, zachowany w aktach sądowych, żądał natychmiastowej spłaty pożyczki na 15 tysięcy marek. Dług był zabezpieczony ziemiami dworu. Liczby nie kłamały. Pan Teodor Orłowski pożyczył 15 tysięcy marek w listopadzie 1903 roku. Pożyczka wygasała 15 lutego 1904 roku. Z odsetkami i karami dług urósł do 24 tysięcy marek. Cały dwór był wart, według niemieckich rzeczoznawców, dokładnie 24 tysięcy marek. Zbyt idealny zbieg okoliczności. Drugie przeszukanie studni. W środę 19 lutego przybył z Lublina federalny inspektor Aleksander Grigoriew z 6 żandarmami wyspecjalizowanymi w poważnych sprawach. Grigoriew miał doświadczenie w masakrach bandytów i powstaniach chłopskich. Rozkazał całkowicie opróżnić studnię. Praca 2 pełnych dni z ręcznymi pompami i blokami. To, co znaleźli, nigdy nie zostało oficjalnie udokumentowane, ale żandarm Iwan Sokolow w liście do swojej rodziny w Moskwie napisał: wyciągnęliśmy rzeczy, których żaden człowiek nie powinien widzieć. Inspektor kazał nam przysiąc milczenie na Świętym Krzyżu. Jeśli cenisz udokumentowane historyczne treści takie jak ta, nie zapomnij zostawić subskrypcji i napisać, z jakiego miasta nas śledzisz. Kontynuujemy śledztwo. Inspektor Grigoriew przesłuchał wszystkich dostępnych świadków. Jego notatki, znalezione w 1985 roku w archiwum Policji Carskiej, ujawniają niepokojące szczegóły. Pytał szczególnie o mężczyznę znanego jako Prusak, Niemca, który pożyczał pieniądze polskim właścicielom ziemskim na odsetki 60% rocznie. Ten człowiek miał biura w Królewcu i Berlinie, ale operował głównie na Lubelszczyźnie i w Galicji. Profil Prusaka. Nazywał się Friedrich von Schneider, urodzony w Królewcu w 1851 roku. Przyjechał do Królestwa Polskiego w 1870 roku jako handlarz bronią podczas powstań. Później zajął się kupowaniem tanich ziem od zadłużonych Polaków. Jego metoda była prosta. Pożyczał pieniądze na niemożliwe do spłacenia odsetki, a kiedy minęły terminy, zabierał nieruchomości. Między 1870 a 1904 rokiem nabył w ten sposób ponad 200 tysięcy hektarów na Lubelszczyźnie i w Galicji.
Wzorzec zachowania. Von Schneider nigdy nie działał sam. Miał grupę od 8 do 10 mężczyzn, niektórzy Niemcy, niektórzy polscy zdrajcy. Używali mundurów podobnych do policji carskiej, aby zastraszać dłużników. Ich przywódcą był niejaki Kurt Bauer, dezerter z armii pruskiej, ekspert od materiałów wybuchowych. Bauer uczestniczył w tłumieniu powstania styczniowego w 1873 roku. Miał doświadczenie w eliminowaniu całych rodzin, połączenie z carstwem. Papiery von Schneidera, skonfiskowane po rewolucji, pokazywały regularne łapówki dla urzędników rządu cara Mikołaja II. Wśród beneficjentów pojawił się gubernator lubelski Aleksander Biezobrazow i kilku szefów żandarmerii. Von Schneider płacił 500 rubli miesięcznie za oficjalną ochronę. W zamian władze przymykały oko, gdy rodziny polskich właścicieli ziemskich znikały tajemniczo. Dwór Orłowskich został oficjalnie opuszczony 25 lutego 1904 roku. Dekret sądu pierwszej instancji wystawił go na sprzedaż, aby spłacić długi podatkowe. Jedynym kupcem, który się zgłosił, była niemiecka firma o nazwie Ostland Entwicklung GmbH. Prezes firmy Friedrich von Schneider. Zapłacona cena 500 rubli za 15 tysięcy hektarów. Okazja niemożliwa do wyjaśnienia, los chłopów. Rodziny, które opuściły dwór 13 lutego, rozproszyły się po całym regionie. Niektóre dotarły aż na Podlasie, inne pojechały na Mazowsze, ale miały coś wspólnego. Żadna nigdy nie wróciła na Lubelszczyznę. Dziesięciolecia później ich potomkowie nadal odmawiali mówienia o tym temacie. Wnuk jednego z zbiegłych chłopów powiedział w 1970 roku: Mój dziadek zabronił nam wymieniać to nazwisko. Mówił, że zmarli z dworu nie spoczywają. 20 chłopów, którzy nie uciekli 13 lutego, też zniknęło. Ich pełne nazwiska są w archiwum parafialnym: Marcin Kowalski, Józef Nowak, Jan Wiśniewski i 17 więcej. Wszyscy mieli rodziny, wszyscy mieli powody, aby zostać. Proboszcz ich chrzcił, pobierał, pochował ich rodziców, ale po 14 lutego było tak, jakby nigdy nie istnieli. Późne zeznanie. W 1917 roku, podczas rządu tymczasowego, umierający mężczyzna o imieniu Piotr Sidorow wyznał, że uczestniczył w sprawie dworu Orłowskich. Sidorow był żandarmem pod carstwem, a później przyłączył się do bolszewików. Na łożu śmierci w szpitalu w Lublinie powiedział kapelanowi: Było nas 8 żandarmów i 5 Niemców. Rozkazy z bardzo wysoka. Wszyscy musieli zniknąć, nawet dzieci. Niemiecki szef mówił, że zmarli nie roszczą praw do ziemi. Użyta metoda. Według Sidorowa operacja trwała od północy 13 lutego do świtu 14 lutego. Najpierw otruli psy strażnicze przygotowanym mięsem ze strychnią. Potem otoczyli główny dom i mieszkania chłopów. Niemcy mieli dynamit, powiedział Sidorow. Wysadzili studnie, aby zakopać dowody.
Potem ponownie wypełnili studnię ziemią i kamieniami. Nikt nie mógł wiedzieć, co było na dole. Konie rodziny Orłowskich pojawiły się dni później na dworze na Podlasiu, należącym do wspólnika von Schneidera. Znaki zostały zmienione gorącym żelazem, ale weterynarz z Lublina zidentyfikował zwierzęta po pewnych unikalnych cechach fizycznych. Kiedy polskie władze poprosiły o ekstradycję koni, pruski konsul odpowiedział, że nie ma wystarczających dowodów kradzieży. Ukryte śledztwo. Rząd tymczasowy w 1917 roku zarządził tajne śledztwo w sprawie działalności von Schneidera. Śledczy, Kazimierz Nowicki, odwiedził dwór Orłowskich i znalazł oryginalną studnię zapieczętowaną betonową płytą o grubości pół metra. Pod płytą było 3 metry zwartego gruzu. Nowicki wyliczył, że wypełnienie tak studni kosztowałoby 50 dni pracy z materiałami wybuchowymi i ciężkim sprzętem. Kompromitujące dokumenty. W archiwach von Schneidera Nowicki znalazł paragony zakupu wapna palonego na 500 kg, nabytego w Królewcu 3 dni przed zniknięciem Orłowskich. Znalazł też zaszyfrowane telegramy między von Schneiderem a jego ludźmi. Telegram z 14 lutego mówił: praca zakończona, teren czysty, postępujemy według planu. Był podpisany inicjałami KB, Kurt Bauer. Rząd tymczasowy zarządził aresztowanie von Schneidera, ale Niemiec już uciekł do Prus. Władze pruskie odmówiły jego ekstradycji, twierdząc, że zarzuty były polityczne. Von Schneider zmarł w Berlinie w 1923 roku, bogaty i szanowany. Jego nekrolog w Berliner Tageblatt opisywał go jako pioniera rozwoju wschodniego i filantropa. Konsekwencje dla polskich wspólników. Kilku urzędników carskich zostało aresztowanych po obaleniu caratu. Były gubernator Aleksander Biezobrazow został rozstrzelany w Moskwie w 1918 roku, oficjalnie za zdradę, ale świadkowie powiedzieli, że przed śmiercią krzyczał: ci z Orłowa mnie prześladują. Szef żandarmów, który chronił von Schneidera, pułkownik Mikołaj Kolesnikow, zaginął w 1917 roku. Jego koń został znaleziony bez jeźdźca blisko dworu Orłowskich. Dwór zmieniał właścicieli kilka razy podczas rewolucji. Była tam kwatera wojskowa w 1919 roku. Żołnierze znaleźli ludzkie kości, kiedy kopali latryny, ale dowódca zabronił zadawać pytania. Zmarli są martwi, mówił. My walczymy o żywych. Po rewolucji październikowej dwór został opuszczony na dobre. Dowody archeologiczne. W 1976 roku studenci archeologii z Uniwersytetu Marii Curie Skłodowskiej w Lublinie odwiedzili ruiny dworu Orłowskich. Znaleźli fragmenty ludzkich kości w promieniu 200 metrów wokół zapieczętowanej studni. Wstępna analiza sądowa sugerowała, że kości należały do osób w różnym wieku, w tym dzieci. Uniwersytet zawiesił wykopaliska ze względów bezpieczeństwa. Lokalne legendy. Mieszkańcy Białej Podlaskiej i Włodawy rozwinęli całą mitologię wokół przeklętego dworu. Mówili, że w bezksiężycowe noce słychać krzyki i płacz dochodzący z ruin.
Parobcy unikali przechodzenia w pobliżu miejsca po zmierzchu. Kilku zgłosiło, że widzieli dziwne światła i postacie chodzące wśród gruzów. Pastor ewangelicki próbował egzorcyzmować miejsce w 1950 roku i zmarł na zawał podczas ceremonii. Ostatnie zeznanie. W 1992 roku, krótko przed śmiercią, Wawrzyniec Nowak junior, wnuk parobka, który znalazł pusty dwór, ujawnił rodzinną tajemnicę. Jego dziadek zachował coś, co znalazł tego dnia lutego, mały dagerotyp pokazujący całą rodzinę Orłowskich razem. Na odwrocie kobiecym pismem było napisane: aby nas pamiętano, kiedy już nas nie będzie. Helena Nowicka-Orłowska, styczeń 1904. Dwór Orłowskich nadal jest własnością prywatną. Obecni właściciele, firma deweloperska z Warszawy, próbowali kilka razy zagospodarować teren, ale wszystkie projekty się nie udają. Robotnicy odmawiają zostania po pierwszym tygodniu. Maszyny psują się bez wyjaśnienia. W 2010 roku koparka próbująca wyrównać teren zatonęła aż po gąsienicę w dokładnym miejscu, gdzie była oryginalna studnia. Oficjalne akta sprawy Orłowskich pozostają niejawne w archiwum państwowym. Według polskiego prawa powinny zostać otwarte dla publiczności w 1974 roku, 70 lat po wydarzeniach. Ale za każdym razem, gdy ktoś prosi o dostęp, otrzymuje tę samą odpowiedź. Dokumenty zagubione podczas reorganizacji archiwów. Jednak pracownicy archiwum potwierdzili nieoficjalnie, że akta istnieją i zajmują 3 pełne pudła. W 2004 roku, dokładnie 100 lat po masakrze, grupa lokalnych historyków próbowała zorganizować wydarzenie upamiętniające na terenie dworu. Władze miejskie Białej Podlaskiej odmówiły zezwoleń, powołując się na względy bezpieczeństwa publicznego. Kiedy historycy zapytali, jaki rodzaj niebezpieczeństwa może być w stuletniej ruinie, nie otrzymali odpowiedzi. Prawda o dworze Orłowskich umarła z jego ofiarami w lutym 1904 roku. Ale w 2018 roku, podczas prac nad gazociągiem łączącym Lublin z granicą białoruską, koparki znalazły coś, co sprawiło, że firma budowlana zawiesiła projekt na czas nieokreślony. Robotnicy mówią cicho o małych kościach i o więcej niż zmieściłoby się w jednej rodzinie. Miejsce zostało otoczone metalowym płotem i ogłoszone chronionym obszarem archeologicznym. Dziś, jeśli jedziesz drogą krajową łączącą Białą Podlaską z Włodawą, możesz zobaczyć w oddali ruiny głównego budynku dworu. Gliniane ściany powoli się rozpadają pod bezlitosnym słońcem Lubelszczyzny. Jeżyny zajęły to, co były zagrody i stajnie, ale w centrum terenu, gdzie była studnia, jest idealny krąg, gdzie nic nie rośnie, ani trawa, ani krzewy, ani nawet chwasty, tylko jałowa ziemia, która odrzuca wszelkie życie. Oficjalne mapy Lubelszczyzny już nie oznaczają dworu Orłowskich. Na kartach topograficznych Gugik pojawia się po prostu jako teren nieużytkowany, ale satelitarne GPS zasilane przez amerykańskie bazy danych nadal pokazują oryginalną nazwę.
A jeśli skonfigurujesz urządzenie, aby pokazać punkty historyczne, pojawia się mały czarny krzyż z legendą: Miejsce zainteresowania archeologicznego. Dostęp ograniczony. 70 rodzin zniknęło w lutym 1904 roku. Ich nazwiska są wyryte na brązowej tablicy, która znajduje się na cmentarzu w Białej Podlaskiej, umieszczonej tam przez ich potomków w 1970 roku. Tablica mówi po prostu: naszym zmarłym z dworu Orłowskich niech ziemia będzie im lekka. Ale ziemia Lubelszczyzny strzeże swoich tajemnic tak, jak strzeże swoich minerałów w głębi, czekając, aż ktoś będzie miał odwagę kopać.